Kurwa, tak szczerze, to ja powinienem być bogaty i nie wiem, gdzie są te pieniądze teraz, jak zacząłem my- myśleć. A pytanie brzmiało, ile ogólnie zarobiłeś w dwa tysiące dwudziestym roku, nie tylko z kampanii, podajcie dalej, żeby widział. No kurwa, można by było to jakoś policzyć. Weźmy pieniądze najpierw z tego, z YouTube'a. Potem można nawet donaty sprawdzić. Przychody. Niestandardowy. Dobra, od stycznia do stycznia. trzydzieści tysięcy dolarów. Tylko że ja tu nic nie robiłem, to też taka chujnia. Teraz donaty. Tu już jest dwieście koła. A czekam aż ten sklep się. Ale no tak kurwa, żeby nie oszukać, to z... To z bańka pięćset. Właśnie nie wiem, gdzie są te pieniądze. Znaczy inaczej. To są, to, to będzie przychód, tylko że... Bo mi się, bo mi się wydaje, że... Bo mi się wydaje, że, że na czysto mógłby, za, mógłby, bo nie chce mi się ten panel kurwa ze sklepów czytać, ale tak gdzieś kalkuluję, że, że z bańka by była na sklepie, z tym, że od tego trzeba by było odliczyć, od tego trzeba by było odliczyć niektóre rzeczy, które kurwa, no, musiał, musiałbym to zobaczyć w picie, bo tam koniec końców będzie finalna kwota, od jakiego podatek dochodowy e, został zapłacony, bo ja zauważyłem, że bardzo często nie myślę o tym, że na przykład my wydawaliśmy po sześćdziesiąt koła miesięcznie na drużynę e-sportową, czy jak były fejmy, to płaciliśmy tam, nie wiem, po osiem dziesięć k za, e, za jakieś wstawki na różne kanały i to koniec końców też się jakaś kwota robi. Więc tak w sumie do łapy byłoby, no nie wiem, może z, no może połowa z tego. Więc no. W sumie jeszcze nam dwójkę trochę poszło. Czy ten.
Więc no. Kup se może taki dom wyjebany. No właśnie ja nie mam tych pieniędzy, bo kurwa, bo ja nie wiem, ja jakoś głupio muszę t- wydawać te pieniądze, bo ja reinwestuję to cały czas. Tylko że mi nie wychodzi, kurwa, bo albo Dogecoin spada, albo ktoś mi zapierdala trzysta koła z BitBaya. Wiesz, o co chodzi, nie?